Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Teraz zrobię top pięć faktów na temat Freddy'ego Fazbeara z gry Five Nights at Freddy's. I zaczniemy od piątego faktu. Następna gra, którą nagramy, to będzie Saints Row z Ciulsonem oczywiście. No więc pią- piąte miejsce. To jest główna postać gry, chociaż według autora, który sam pisał, że główną postacią miał być Bonnie, ponieważ na trailerze do F NAF jeden on był prawie wszędzie. To on ściągał maskę, to on biegnął do nas przez korytarz. Yy, ale Freddy widać, że zasługuje na to. Czwarte miejsce to są dwa jumpscary Freddy'ego. Jeden, kiedy skończy nam się energia, a drugi, kiedy wejdzie do naszego biura. Trzecie miejsce ma... Czekajcie, yy, że on jak zostanie sam na scenie, to on się na nas patrzy. On się na nas patrzy ze złością i już nas ostrzega, że następnej nocy albo, albo po prostu nas ostrzega, że żebyśmy się bali, albo po prostu to tak autor zrobił, żeby dodać stracha do pierwszej części. Drugie miejsce ma plakat Freddy'ego, który wyrywa sobie głowę, co jest bardzo możliwe, że dusza dziecka, która jest w nim, ale to opowiem w innej teorii, chce się wyrwać z tego kostiumu, chce uciec do nieba. I pierwsze miejsce. Jego białe oczy przy jumpscarze, przy jego jumpscarze, kiedy wejdzie do biura. Widać, że ma najwięcej złości ze wszystkich animatroników. Oprócz Golden Freddy'ego, który jest tylko duchem. Jeśli spodobał Wam się filmik, dajcie mu lajka i proszę o kolejną, e, kolejne top pięć faktów, które będzie na temat Bonniego. Cześć!